To zdjęcie wykonano wczoraj wieczorem w Kłodzku. Z jednej strony pokazuje tragedię zalanego miasta, ale jednak latarnia wystaje ponad wodę i świeci jako taka iskierka nadziei. Dzisiaj rano sytuacja w Kłodzku wygląda już lepiej, jeżeli tak to można nazwać. Woda opuściła miasto. Niestety oczywiście skutki tej powodzi są katastrofalne. Tak samo nieco wyżej położone miejscowości od Kłodzka, jak Stronie Śląskie i Lądek Zdrój, już nie walczą z samą powodzią, ale jej skutkami. Na zdjęciach świetnie widać porównanie, jak te miasta wyglądały przed powodzią, a jak po powodzi. Te miasta, jak i ich mieszkańcy będą potrzebować lat, żeby się podnieść po tej powodzi. Pamiętajmy o tych miejscowościach, gdy będziemy planować nasze kolejne urlopy, wakacje, wyjazdy. Zostawienie pieniędzy tam to będzie potężna pomoc dla nich. Na tych zdjęciach widoczna jest Jelenia Góra, w której również były ewakuacje i która częściowo znalazła się pod wodą. Pamiętajmy, że to, że gdzieś powódź już minęła bądź jest mniejsza, nie oznacza, że ludziom nie brakuje wody czy jedzenia, że jest dostęp do prądu czy podstawowych środków. Bardzo często tam również ciągle trwa ludzka tragedia. W Jeleniej Górze, jak i niestety w wielu innych miejscach, strażacy mają podwójnie utrudnioną sprawę. Z jednej strony walczą z powodzią, ale przecież ta powódź zalewa również ich remizy i ich sprzęt. Niestety inne miasta ciągle muszą walczyć z wielką wodą powodzią, a kolejna fala powodziowa idzie wprost na nich. Na przykład dzisiaj po dwunastej pękła zapora Topola w okolicach Paczkowa i cała ta wielka woda idzie wprost na Nysę, która i tak już jest bardzo powodzią doświadczona. Przecież trzeba było ewakuować szpital w Nysie, czy okazało się, że jeden z wybitnych lekarzy chirurgów ze szpitala w Nysie nie żyje. Tutaj kolejna partia ujęć z Nysy i to jest naprawdę przerażające, bo gdy powódź już minie, ci ludzie będą musieli tam wrócić, niektórzy nie będą mieli do czego wracać, to ile pieniędzy będą musieli wydać, by wyremontować często domy, mieszkania wzięte na kredyt. Ile osób tego psychicznie nie wytrzyma, coś sobie zrobi. Z powodu pęknięcia tej zapory Topolowa w okolicach Paczkowa w mieście Nysa ogłoszono ewakuację całego miasta. Całe miasto jest zagrożone potężną falą powodziową. Z jednej strony służby pomagają w ewakuacji ludności, z drugiej strony próbują ratować wały, by wytrzymały napór wody, która idzie na Nysę. Już teraz Nysa wygląda fatalnie, a to wszystko są obrazy sprzed tej wielkiej fali powodziowej. Pomimo tego, że zapora Pilchowice zrzucała wodę z pełną mocą, dzisiaj w nocy doszło do jej przelania, więc wiele osób w nocy zostało obudzonych tym komunikatem.
Tu Straż Pożarna! Szykujemy się do ewakuacji! Wzywamy do opuszczenia miejsc. Proszę udać się w bezpieczne miejsce, zabrać koce, telefony, zabezpieczyć zwierzęta.
Na szczęście przelewanie się zapory długo nie trwało. Już rano zapora pracowała na pełnych obrotach, ale bez przelewania. Oczywiście ta ilość wody dalej może zagrozić zalaniu pewnych terenów. Tutaj bardzo ciekawe porównanie, ile zazwyczaj jest wody w jeziorze Pilchowickim przy samej zaporze, a ile jest teraz. Teraz jest jej o wiele więcej. Woda z zapory Pilchowickiej zalała między innymi Lwówek Śląski, czy widoczny tutaj na nagraniach Wleń. Kolejnym przystankiem tej wody z zapory z jeziora Pilchowickiego jest Bolesławiec, który przygotowywuje się na falę uderzeniową. Pamiętajmy, że na terenach dotkniętych powodzią i w ich okolicach z różnych powodów drogi są nieprzejezdne, a te przejezdne często są uszkodzone i ruch odbywa się jednostronnie wahadłowo, więc mogą być duże korki, opóźnienia.
Tutaj na zdjęciach ujęcie drogi ze Złotoryi w kierunku Legnicy.
Zanim
Zanim rozpoczniemy podróż własnym samochodem, czy choćby pociągiem, upewnijmy się, że linia, którą chcemy jechać, jest w ogóle przejezdna, bo bardzo wiele tras jest zamykanych, a pociągi odwoływane.
Powódź
To tragedia w wielu kategoriach, między innymi w dziedzictwie kulturowym. Tutaj mamy historyczną, zabytkową kaplicę świętego Onufrego w Stroniu Śląskim. Niestety została zniszczona. Na nagraniu widać, jak woda zalewa halę koszykarską drużyny sportowej klubu sportowego Pogoń Prudnik. Mam nadzieję, że to oczywiste, ale chcę, żeby to również głośno wybrzmiało. Jestem niesamowicie wdzięczny, jestem pełen podziwu dla wolontariuszy, służb, ludzi, którzy z jednej strony próbują ratować tereny przed zalaniem, z drugiej strony pomagają w ewakuacji ludności. Na Dolnym Śląsku jest wiele malutkich miejscowości, gdzie nie mieszka wiele ludzi, wszystkie mosty są zerwane, pomoc jeszcze nie dotarła. Tutaj widać, jak w miejscowości Stary Gierałtów woda niszczy ludziom dom.
Są również miasta, które z niepokojem dopiero na falę powodziową czekają, na przykład Wrocław. Nie wiadomo co Ślęża, Nysa Kłodzka i Odra temu miastu przyniosą. Pierwsza fala powodziowa, która idzie na Wrocław, to ta woda, która zalała Stronie Śląskie, Lądek Zdrój, Bystrzycę Kłodzką i Kłodzko. Ta woda teraz spływa w kierunku Nysy. Oczywiście pamiętajmy, że Nysa ma też inne dopływy i tak dalej. No i ta Nysa uchodzi do Odry przed brzegiem, no i przez brzeg Oławę idzie na Wrocław. A druga fala to Odra, która idzie do nas z Czech, ta jednak jest kontrolowana przez zaporę Racibórz Dolny i chodzi o to, by tak długo wytrzymać z tą drugą falą, by ta pierwsza zdążyła przejść i dopiero potem puścić wodę w Odrze przez Opole, Brzeg i Oławę Wrocław, żeby te fale się nie spotkały i Wrocławia nie zalały. Jedni mówią, że poziom rzeki Ślęży, która przez Wrocław płynie i w nim do Odry wpada, jest bardzo wysoki i wyleje, inni mówią, że absolutnie nie. Jedni mówią, że poziom Odry, która do nas z Czech płynie, jest bardzo wysoki i zbiornik Racibórz Dolny nie wytrzyma, inni mówią, że sobie bez niczego poradzi. Jedni mówią, że ta fala powodziowa, która z Nysy Kłodzkiej do Odry wpływa i na Wrocław idzie, Wrocław zaleje, inni mówią, że w ogóle nie ma co się przejmować. A jak będzie, dowiemy się za kilka dni. Pamiętajmy, że woda płynie w miarę powoli, więc woda, która zalała na przykład Kłodzko, we Wrocławiu będzie dopiero po około pięciu dniach. Oficjalne prognozy ciągle mówią, że Wrocław nie zostanie zalany. Władze Wrocławia postanowiły jednak działać tak, jakby powódź miała być, więc organizują punkty, gdzie można odbierać worki z piaskiem, prosi się ludzi, by przeparkowywali samochody na wyższe tereny, które nie będą zalane. Ludzie również robią potężne zakupy, brakuje już w sklepach wody. We Wrocławiu trwa umacnianie wałów przeciwpowodziowych, niektóre spółdzielnie kazały zamurować garaże, inne wyłączają windy. Polskie służby, wolontariusze czy zwykli mieszkańcy ratują nie tylko ludzi, ale również zwierzęta, nie zapominają o nich. Tutaj na przykład zdjęcie z kolejką ludzi do schroniska w Oławie, by tymczasowo adoptować zwierzęta, by je uratować.
Jak widać, we Wrocławiu cały czas ładowany jest piasek do worków, również worki z piaskiem są już zauważalne w różnych częściach miasta.
W obawie przed falą powodziową we Wrocławiu zabierane z wody są łodzie, jachty, motorówki.
Jeśli chodzi o przygotowanie, jest o wiele lepiej niż w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Jeśli chodzi o wodę z Czech, czyli Odrę, mamy polder Buków, który pomieści pięćdziesiąt trzy miliony metrów sześciennych wody, on już jest pełny. Do tego oczywiście Racibórz Dolny, sto osiemdziesiąt pięć milionów metrów sześciennych wody, jest pełny na sto osiem milionów metrów sześciennych wody, więc jeszcze trochę zostało. Zmodernizowano sześćdziesiąt kilometrów
I wybudowano czterdzieści kilometrów nowych wałów przeciwpowodziowych, no i we Wrocławiu zwiększono przepustowość Odry z dwóch tysięcy dwustu metrów sześciennych wody na sekundę do trzech tysięcy stu metrów sześciennych wody na sekundę.
Pytanie brzmi, czy to wystarczy, by takie miasta jak Wrocław, czy tutaj widoczne na zdjęciach Opole przetrwało. Mam nadzieję, że tak.
Choćby wszyscy mieszkańcy, politycy i aktywiści ziemi kłodzkiej i okolic byli przeciwni, to trzeba na siłę tych ludzi przesiedlić, wybudować tam wielkie zapory, które oczywiście że naruszą przyrodę i zmienią krajobraz, ale inaczej się nie da, bo znowu za dwadzieścia albo trzydzieści lat przyjdzie wielka powódź, może tym razem większa niż poprzednie i wszystko, co odbudowano, znowu zniszczy.
Bo nie ma szans, by na przykład taka miejscowość Bardo bez zapory przetrwała, bo tutaj woda nie ma gdzie się rozlać, tutaj wszędzie są góry wokół, więc jedyne co może zrobić, to zalać miasto.